Witam serdecznie. Dzisiaj będzie o pracy z domu i o tym, jak możemy otrzymać ulgę podatkową. Zacznę od tego, kto się może starać o taką ulgę i od razu podkreślam, że jest to odnośnie pracy z domu, kiedy jesteśmy zatrudnieni, a nie na samozatrudnieniu. Czyli mówiąc prościej, musimy pracować dla jakiejś firmy i dostawać payslipy. W przypadku, jeżeli jesteśmy na samozatrudnieniu albo prowadzimy własną firmę, to dotyczy nas wtedy troszeczkę inne, bardziej skomplikowane rozliczenie. Ten film jest jedynie dla tych osób, które są przez kogoś zatrudnione. Aby zakwalifikować się na taką ulgę podatkową, musimy oczywiście pracować z domu, jest to pierwszy ważny warunek i tak naprawdę nie jest ważne, przez jaki okres pracujemy, czyli może to być dwa razy w tygodniu, miesiąc w ciągu roku albo nawet tylko jeden dzień. We wszystkich tych przypadkach możemy odliczyć to sobie od podatku. Drugi warunek, oprócz tego oczywistego, że pracujemy z domu, jest to, że pracowaliśmy, ponieważ w pewien sposób zostaliśmy do tego zmuszeni, czy po prostu to, to nie zależało od nas, decyzja nie należała do nas. Na moim osobistym przykładzie, kiedy zmieniłam pracę, to dostałam umowę, w której od razu było podkreślone, że jest to praca z domu, czyli tak naprawdę nie miałam wyboru, ponieważ musiałam zastosować się do umowy. Gdybym została zatrudniona na taką normalną umowę, gdzie przychodziłabym do biura i sama zdecydowała po jakimś czasie, że wolę pracę z domu, to ta ulga już mnie nie obejmuje. Ulgi te również dotyczą osób, które z powodu pandemii musiały pracować z domu. I tak teraz mi się przypomniało, że jeszcze jest kolejny warunek, który musimy spełnić, że nasz pracodawca nie płaci nam za to, że pracujemy z domu, jakieś, po prostu nie pokrywa kosztów z tym związanych. Czyli jeżeli zużywamy prąd, gaz, czy korzystamy z internetu podczas naszej pracy z domu, nikt nam tego nie pokrywa. I podsumowując, musimy spełniać trzy warunki, aby się zakwalifikować na taką ulgę podatkową. Pierwsze to jest pracujemy z domu, drugie nie pracujemy z własnego wyboru i trzecie, nasz pracodawca nie zwraca nam kosztów takiej pracy z domu. I wtedy, jeżeli spełniamy te trzy warunki, możemy ubiegać się o ulgę podatkową. Wysokość takiej ulgi zależy od naszych poniesionych kosztów. Musimy obliczyć dokładnie, ile na przykład z naszego prądu zostało zużyte podczas pracy i oczywiście musimy zachować wszystkie rachunki. Jeżeli komuś nie chce się wszystkiego obliczać, tym bardziej, że jest to troszeczkę skomplikowane, to możemy użyć tak zwany fixed rate, czyli stały koszt. I koszt ten jest podawany tygodniowo, ale tak naprawdę nieważne, czy pracujemy z domu jeden, jeden dzień w roku, czy jeden tydzień, możemy odliczyć sobie cały rok. W roku dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym kwota ta wynosiła, wynosiła sześć funtów tygodniowo. Czyli jak wspomniałam, pomimo że ta kwota jest podana w tygodniu, tak naprawdę możemy sobie odliczyć cały rok. I tak przy okazji w finansach rok zawsze jest, wynosi pięćdziesiąt dwa tygodnie. Dlatego biorąc pod uwagę, że to jest sześć funtów tygodniowo, mnożymy to razy pięćdziesiąt dwa tygodnie i wychodzi nam, że nasza ulga roczna wynosi trzysta dwanaście funtów. I ważne jest, że jest to za rok dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeżeli ktoś rozlicza się za inny rok podatkowy, to proszę sprawdzić, ile dokładnie taka kwota wynosi. Teraz, kiedy już wiemy, czy należy nam się taka ulga i ile możemy jej otrzymać, to możemy to uwzględnić w naszym rozliczeniu podatkowym. Aby to zrobić, musimy zalogować się na nasze konto. Pokazywałam, jak to się robi już w kilku moich poprzednich filmach, dlatego od razu przejdę do samego rozliczenia. I teraz jestem tu za-, zalogowana na, na mojej stronie. Jak widać, tu już zaczęłam sobie część wypełniać i aby tutaj zaznaczyć nasz, naszą ulgę związaną z pracą z domu, oczywiście musimy znaleźć prawidłowego pracodawcę, jeżeli wykonuje, pracowaliśmy w różnych miejscach. I tutaj coś takiego jak expenses. Jeżeli tego nie widzimy, ja tutaj na przykładzie mojego innego pracodawcy pokażę, wchodzimy sobie na Enter Income i tutaj schodząc poniżej, niżej, niżej, będziemy mieć, czy chcemy tutaj skorzystać z jakichś ulg. I wtedy tylko zaznaczamy sobie tak. W przypadku, kiedy zaznaczymy tak, to właśnie nam się wyświetli coś takiego obok. I w tym przypadku wchodzimy na Change Expenses i gdzie, gdzie znajduje się Other Expenses and Capital Allowance, wpisujemy to trzysta dwanaście, czy jak wspomniałam, to jest od razu za cały rok. Jeżeli ktoś korzysta z więcej niż jednej ulgi podatkowej, na przykład ja tutaj korzystam z ulgi podatkowej właśnie za pracę z domu, plus jeszcze dorabiam sobie w innych miejscach i na przykład w jednym takim miejscu mogę tutaj sobie wziąć również ulgę podatkową za pranie ubrań. Wtedy wchodzę również Expenses i tutaj sobie wpisuję sześćdziesiąt funtów, ponieważ tyle wynosi zwrot za pranie ubrania. I tak jeszcze tylko jeszcze raz pokażę, jeżeli nam się nie pokazuje obok expenses, musimy wejść na naszego pracodawcę, Enter Income i na samym dole tutaj będzie, tylko musimy zaznaczyć sobie na tak. W tym przypadku nam się pokaże. Ok, to w tym filmie już tyle. Mam nadzieję, że to było proste, zrozumiałe. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.